Cześć, witajcie, jestem Tomek jedenaście, to jest kolejny odcinek z serii A co by było gdyby. I dzisiaj sobie porozmawiamy na temat magazynu i tutaj właśnie tych przeróżnych kategorii, czyli atestów, wyglądu, doładowań i innych. Moim zdaniem można by było wprowadzić taką funkcję jak sprzedawanie niektórych rzeczy, a na przykład takich atestów, których nie da się zdobyć lub też mało ich zdobyliśmy i można by to by było mm, wymienić na kredyty i na złoto. No i to w zależności ile by to kosztowało, no to tyle byśmy golda dostawali. No bo jeżeli ktoś nie chciałby mieć jakichś tam atestów, no to mógłby je sobie albo na kredyty, albo na golda wymienić. Tak samo kamuflaże. Ja na przykład nie za bardzo e, używam kamuflaży takich, więc epickie, czy tam legendarne, czy jakiekolwiek można by było e, wymienić sobie na tam e, ileś tysięcy kredytów. Oczywiście był tego limit, no i na ileś e, golda też by był limit, powiedzmy, że gdzieś tak do tysiąca, może dwóch tysięcy. No i takie kamuflaże, no to można by było sobie sprzedać i wtedy więcej e, mogłoby się golda zebrać niż dotychczas. dotychczas. No i co, później mamy doładowania, tutaj też można by było to sprzedać na kredyty albo na golda. No w zależności od rodzaju. No i tutaj mamy inne, czyli drzazgi i monety turniejowe, które, za które można sobie kupić jakieś rzeczy w sklepie. No i też można by było to wymienić, no bo nie zawsze powiedzmy się turnieje gra czy coś, no nie jest to łatwo zdobyć. No i co, moim zdaniem to była akurat dobra zmiana, dlatego żeby można było więcej golda zdobyć, wymienić zawsze coś. No i dla tych graczy, którzy aż tak dużo nie mają, jakiś tam dopiero zaczynają lub też zaczęli przygodę z World of Tanks Blitz. No, byłoby to troszkę takim ułatwieniem też, bo można by było sobie zdobywać też troszkę więcej golda i kredytów. No i co? Jak dla mnie ta zmiana e, może być na plus. E, no i co? Hmm. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, dać łapki w górę, skomentować tego filmu. E, możecie też e, e, wbijać na Discorda, e, gdzie możecie też e, podsyłać, e, pisać e, tematy na odcinki. E, no i co? W komentarzach możecie pisać, jeśli e, chcecie, jakie e, kolejne mogą być e, filmy z tej serii. No i co? Nie zapomnijcie także o kodzie e, Tomek jedenaście YouTube e, na Keydrop, e, gdzie z nim na start przy zarejestrowaniu nowego konta możecie zgarnąć dwa złote i siedemnaście groszy na start. No i co? Myślę, że w tym odcinku byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Siemka!